W sali sto jeden Urzędu Miasta odbyło się kolejne spotkanie z udziałem władz klubu Siatkarz Wieluń, burmistrza Janusza Antczaka, wicestarosty Marka Kielera i sponsorami. Jako pierwszy w dyskusji głos zabrał burmistrz miasta.
Króciutko powiedzieć, że ze strony miasta tutaj i kolegów, koleżanek, radnych, z którymi taką sobie społeczną debatę miałem przyjemność przeprowadzić kilka dni temu w tematyce związanej między innymi tym, w jaki sposób i jak dalej miasto widzi możliwości promocji poprzez sport szeroko rozumiany, ale w tym przypadku akurat siatkówkę i do jakich kwot ewentualnie mógłby się samorząd miejski przymierzyć bez większych kontrowersji, bez żadnych jakichś nadzwyczajnych sytuacji. Zostało to przedstawione, że kwota do stu pięćdziesięciu tysięcy złotych w budżecie przyszłorocznym samorząd miasta jest w stanie wyasygnować. To, co zarząd tutaj spółki zaproponuje, będziemy, myślę, w toku rozmawiać. To jest taki czytelny, konkretny sygnał, gdzie mam pewność, że nie będzie tutaj najmniejszych problemów z tym, żeby zrealizować tą propozycję, którą tutaj przedstawiam. Także na pewno wszystko to, co się zadziało dobrego poprzez siatkówkę, jest to doceniane i mam nadzieję, że właśnie ten kierunek parcia na to, żeby jednak pomimo wszystko pomóc i zabezpieczyć jakieś środki w budżecie gminy Wieluń są i taka kwota definitywnie, publicznie, przez tym razem już na sto procent burmistrza Antczaka pada i tego się będę trzymał. Dziękuję bardzo.
Przy, przy ostatnich ustaleniach, które padły tutaj w stronę i, i, i jak gdyby powiedziano, nakazano nam spotkania z, z większymi sponsorami, którzy do tej pory przez te cztery lata przekazywali nam, można powiedzieć, ogromne środki na to, żeby ta siatkówka w Wieluniu istniała, żeśmy do, do większej rzeszy tych sponsorów większych dotarli. Mamy pewne sygnały, tak żeśmy, pan prezes Bartela e, mówił, że na pewno nikt na szerokim kworum nie będzie e, żadnych kwot deklarował. E, żeśmy zebrali mm, e, wiadomości no, i sygnały od tych sponsorów, jakie te środki mają, e, jakie oni będą mogli, deklarują, jakie będą mogli przekazać dla klubu. Także mm, Z całości, takiej, no może nie, nie z całościowych oględzin, ale z siedemdziesięciu procent sponsorów większych żeśmy dotarli i tych mniejszych do nich dotarliśmy, no to nie ma się co kłamać, żeśmy szacowaną kwotą, to jest kwota gdzieś pół miliona złotych, żeśmy rozmawiali, że budżet przyszłoroczny ma być w granicach osiemset pięćdziesięciu tysięcy złotych, no i już wychodzi taka mała dziura, że te trzysta pięćdziesiąt tysięcy będzie nam brakować. Myślę, że jeszcze nie zakończyliśmy wszystkich rozmów ze sponsorami. Przed chwilą nawet przepraszam, że żeśmy się spóźnili, bo mieliśmy być trochę prędzej, ale w tej chwili wróciliśmy z spotkania z prezesem firmy Transbet, który jest udziałowcem ciepłowni, jak i jak się okazuje mają swoją kopalnię. W tej chwili przejęli kopalnię Powstańców Śląskich i też e, jakieś tam mm, no, z rozmów już pomału się jakieś tam klaruje jakaś sytuacja na temat finansowania. To są, e, to są środki jeszcze niepoliczone. Środki są niepoliczone jeszcze z Pamapolu, dlatego że duża rzesza sponsorów z poprzednich lat cały czas jest zainteresowana rozwiązaniem tematu z tamtego roku. Myślę, że tutaj po tym spotkaniu jeszcze siądziemy z panem burmistrzem i porozmawiamy sobie, jak rozwiązać problem z tamtego roku. Myślę, że chęć ogólnie jest do tego, żeby ten temat rozwiązać i będziemy chcieli go rozwiązać.
Mogę zadeklarować taką samą o, kwotę jak w, jak w tamtym, jak w tamtym sezonie. To jest i na takich samych zasadach, jak było w tamtym sezonie.
Czyli okolice.
W okolice około dwudziestu tysięcy, może ponad trochę. dwieście dwadzieścia pięć było. dwadzieścia pięć tysięcy było z powiatu i taką kwotę deklaruję.
Intensywnie pracujemy na to, żeby, żeby no przynajmniej częściowo zapiąć ten budżet. Czas jest bardzo ograniczony, ponieważ no, zbliża się termin przygotowania drużyny, a nie zrobimy, powiem od razu, jako zarządcy spółki żadnego ruchu personalnego, jeśli chodzi o zespół, dokąd nie będziemy mieli przynajmniej no, siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent gwarancji budżetowej. Także no, tylko tyle. Musielibyśmy, no jest tutaj może, może, może ograniczona liczba partnerów i, i, i jaka powinna być, ale musielibyśmy dzisiaj tutaj konkretne ustalenia poczynić w tym kierunku. No, chcielibyśmy bardzo.
Proszę Państwa, wiemy, że zobowiązania z roku dwa tysiące dziesiątego, dwa tysiące jedenastego nie są do końca zrealizowane. Rozpoczynamy teraz, nawet oddzielając, chociaż w działalności czy to spółki, czy przedsiębiorstwa nie da się oddzielić, bo to nie powstanie nowy podmiot gospodarczy.
Prawda? Przychodzi teraz realizacja zobowiązań i nie ukrywam, że jesteśmy w stanie to, co nawet zaplanujemy na rok, na nowy sezon, zapłacić w ciągu jednego miesiąca. Ale my nie pokryjemy swoimi deklaracjami sto procent działalności do końca roku dwa tysiące jedenastego. Jak w takiej sytuacji będzie no, przebiegała realizacja zobowiązań, jeżeli brakuje, no nie ukrywam, że bardzo, moim zdaniem to jednak poważna kwota.
Wiadomo wszystkim tu zgromadzonym, jak i wiadomo ludziom, którzy tu, sponsorom i ludziom, którzy no, przekazywali te środki do klubu. My rozmawiamy szczerze i otwarcie ze wszystkimi. Wiadomo, o jakie kwoty chodzi zobowiązań z poprzedniego sezonu. Także my jako zarząd, no tu na, na samym początku powiedziałem, że będę z panem burmistrzem rozmawiał na, na temat tych pieniążków jeszcze z poprzedniego sezonu, tych deklarowanych, które no, stało się jak się stało, no, nie, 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 nie wpłynęły na konta klubu. Będziemy mówić o, o tych pieniądzach w jakiś sposób, żeby je można było jakoś pozyskać i, i porozliczać te pieniądze, czy, czy złożyć jakieś y, porozumienia z zawodnikami, że te pieniądze będą spłacone w późniejszym czasie. Na pewno nikt nie ucieka od, od tych zadłużeń. Z tym, że jak na początku tamtego spotkania pierwszego, w którym żeśmy się spotkali, my jako zarząd żeśmy mówili, że nie da się prowadzić dalej czegoś z takim no, dużym garbem na plecach. Chcielibyśmy to pozamykać i wtedy rozmawiać o, o, o przyszłym sezonie, dlatego że nie chcielibyśmy sytuacji takiej, że partnerzy, jacy są sponsorzy, dawają pieniądze jak gdyby na sezon, a na nowy sezon, a one są szczerze przejedzone w sezonie poprzednim, tak? I, i tutaj szczerze powiedziawszy, na, na spotkaniach pojedynczych z, z, z grupą, z, no, z ludźmi, którzy dawali te pieniądze, wszyscy, cały czas jest to pytanie, jak widzimy rozliczenia starego sezonu. My żeśmy to odpowiadali, no mówię szczerze i uczciwie, że chcemy rozliczyć, ale no, tu jakieś ruchy nie tylko leżą po naszej stronie, tak jak to po stronie tak samo pana burmistrza i, no, i niektórych sponsorów jeszcze tu, bo są jeszcze nie, nierozliczone pewne zobowiązania z tamtego sezonu, ale myślę, że w najbliższym czasie, tak jak na początku powiedziałem, że będę po tym spotkaniu rozmawiał z panem burmistrzem i będziemy chcieli ten temat zamknąć raz na zawsze i przyjąć jakąś strategię na to, żeby ten temat zamknąć i żeby po nas Tak zwane od, z naszej strony, z naszej strony, czy do nas nie, nie dochodziły jakieś sygnały negatywne na temat tego wszystkiego, co było do tej pory robione. Gdyż cały czas żeśmy mówili, pierw trzeba zamknąć stare i dopiero brać się za nowe.
Po wypowiedzi prezesa Siatkarza rozpoczęła się nieplanowana konferencja prasowa. O tyle to było dziwne, że większość pytań przybyłych dziennikarzy w ogóle nie dotyczyła tematu spotkania. Jak się jednak okazało, włodarzom klubu to nie przeszkadzało i wyczerpująco odpowiadali na wszystkie pytania. Pierwszym z nich był termin zgłoszenia drużyny do rozgrywek pierwszej ligi.
Termin złożenia, y, y, zgłoszenia drużyny do pierwszej ligi minął piętnastego lipca. My żeśmy to zrobili, żeśmy odpowiednie opłaty, y, żeśmy opłacili zgłoszenia, wnieśliśmy odpowiednie opłaty na to, żeby zgłosić drużynę, która będzie grała w pierwszej lidze.
Wiceprezes klubu nie robił też tajemnicy z tego, że coraz bardziej uszczupla się kadra zespołu.
Jeśli chodzi o zawodników, którzy mieli pozostać w Wieluniu nawet po ostatnim spotkaniu, ja tutaj mówiłem o pewnych nazwiskach. Z tych nazwisk już dwóch nie będzie. <clears throat> Nie będzie Michała Błońskiego i nie będzie Mikołaja Sarneckiego. Przy okazji nie będzie też e, fizjoterapeutki, <clears throat> tej partnerki tego zawodnika, bo akurat wczoraj y, oczekiwali od nas decyzji o tym, czy pozostać mogą w Wieluniu i czy jesteśmy nimi zainteresowani. My wszystkie tego typu rozmowy, no, stety, niestety, uzależniliśmy też od tego spotkania i od spotkań, jakie w tym tygodniu zdarzą się, jeśli chodzi o środki finansowe na nowy, na nowy sezon do budżetu. I nie podejmiemy takiej decyzji, to mówię z pełną odpowiedzialnością, nie podejmiemy takiej decyzji, jak, jak zrobiliśmy w tamtym roku, że stworzyliśmy drużynę na przełomie kwietnia i maja. Zaryzykowaliśmy podpisaniem kontraktów, nie mając gwarantowanych środków. E, oczywiście, że to jest zarządzanie spółką, ktoś może powiedzieć, no gorzej, lepiej, tak zdecydowaliśmy, ale w tym roku takiej, takiej drogi nie ma, ponieważ obciążenia finansowe, jakie są związane z tym sezonem, który się zakończył, są za duże, żeby sobie wziąć dzisiaj deklarację dla zawodników, tym bardziej, że tu już nie chcę wchodzić w tą stronę od, od kuchni. Kontrakt z zawodnikiem wygląda tak, że szans na rozwiązanie go, czy na jakiekolwiek potem negocjacje, nie spo-, które, które nie spowodują dla klubu strat, no, to, no, no, no są niemożliwe. Takie są zapisy kontraktowe, takie są stawiane warunki. Mimo tego, że my proponujemy, my, my negocjujemy, zawsze zarząd klubu jest pod presją i pod ścianą, bo no, można tego zawodnika nie zatrudnić, ale jeżeli to jest zawodnik, który, który ma umiejętności, to nie daje szansy odwrotu. Dlatego tą drogą nie poszliśmy i dlatego no, już mogę otwarcie powiedzieć, że dwóch zawodników z, z tych pięciu, których żeśmy brali pod uwagę, nie będzie w Wieluniu występowało, ale jest alternatywa. My mamy przygotowane nazwiska, jesteśmy po rozmowach z menadżerami, którzy Dają nam kandydatury do, do tego zespołu. Zawsze zostaje opcja zagranicznych zawodników. Też można by o tym porozmawiać. Także tutaj jeszcze nic takiego się nie stało, co by powodowało, że będziemy od razu na straconej pozycji. Na pewno to podcina skrzydła, ponieważ liczyliśmy na to, że trzon zespołu będzie stanowiła grupa zawodników, która w Wieluniu była od początku, od pierwszej ligi. Pozostał nam tylko rozgrywający Bartek Matejczyk, pozostał nam środkowy Bartek Buniak i, i opcjonalnie jest Radek Rybak, który, który może być brany pod uwagę.
Nas bardziej interesowało jednak, co mieli do powiedzenia przedstawiciele sponsorów.
Zaskoczony jestem, nie ukrywam, kwotą miasta z jednego powodu. My jako firma, oprócz tego prestiżu w, miast, w mieście, nie mamy nic z reklamy, która ona nie służy nam do niczego, możemy powiedzieć. Chcemy być ze społeczeństwem, chcemy sponsorować dobre, dobre praktyki, dobre rozwiązania, promocje. Nasz klient jest klientem zachodnim, na całym świecie, w kraju sprzedajemy około trzech procent produktów, więc to nam się nie przekłada. Ale chcemy w tym uczestniczyć i będziemy. I ja uważam, że największa promocja z siatkówki, która była w Plus Lidze, to jest miasto. Miasto najwięcej otrzymało, zresztą tu były deklaracje chyba pana na tamtym spotkaniu, pana czy, czy, czy kolegi, który tu siedział obok, że jednak byliśmy rozpoznawani jako miasto i, i uważam, że nie wiem w jaki sposób, nie wiem czy pieniędzmi, czy, czy w inny sposób yy, powinno wyjść z urzędu większe wsparcie od miasta. To takie moje zdanie.
Sponsorowaliśmy ubiegły sezon i jeszcze poprzedni, także cztery lata się już z tą siatkówką żeśmy tu połączyli. No i jesteśmy zainteresowani, ale też to mnie zastanawia, że to jest promocja w zasadzie miasta i tutaj miasto powinno więcej tych środków wyłożyć na, na to, żeby ta siatkówka się utrzymała w tej pierwszej lidze. I tu mnie martwi jedno, że to, co tu prezes Bartela powiedział, jak tu rozpocząć sezon, jak tutaj nie ma gwarancji środków. Bo to jest no, trochę zastanawiające dla wszystkich, którzy będą uczestniczyć w tym sponsorowaniu tej drużyny, bo tak wyłożyć, a nie do końca będzie wiadomo, zawodnicy mogą w trakcie, w trakcie sezonu odchodzić i później jeszcze się gorzej może narobić. Także powinno tutaj być już zamknięty ten cały budżet przyszły.
Jeżeli będzie taka decyzja tutaj szanownego grona i, i, i sponsorów, i władz miasta, i starostwa o tym, żeby drużyna jednak zafunkcjonowała w nowym sezonie, a wydaje nam się z naszego punktu widzenia, że warto to dla mieszkańców tu miasta i okolic, żeby funkcjonowało to przedsięwzięcie dalej. <clears throat> Było to bardzo pozytywnie postrzegane. Już powiem tak, że nasza firma też nie liczy na jakiś sponsoring, bo, bo, bo tam ma ugruntu-, już ugruntowane tam miejsce na rynku i, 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 i tutaj jeśli chodzi o, o rodzaj działalności, więc nie <clears throat> postrzegamy tego w ten sposób, że jest to jakaś specjalnie dla nas reklama. Uważamy, że warto promować takie rozwiązania dla tego społeczeństwa po prostu tutaj, tak, żeby ci ludzie, którzy mieszkańcy mieli możliwość spędzić miło czas na hali czy z rodziną i, i, i jako forma jakiejś rozrywki, a dla miasta i regionu jest to też pewnie jakaś promocja i z tego powodu my bierzemy udział, jeśli chodzi o, o sponsoring i, i, i teraz też zamierzamy to zrobić. Jeżeli przedsięwzięcie dojdzie do skutku, no pewnie będzie nas to więcej kosztować, bo to, to wynika jak gdyby z kalendarza. Plus liga była bardziej jak gdyby przyjazna dla nas, jeśli chodzi o, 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 o transport. No ale no, będzie tam ileś to pieniążków więcej kosztować. Co mi się tak osobiście nasuwa, to wydaje mi się, że należałoby uszczelnić troszkę system, jak gdyby, jeśli chodzi o wpływy z tytułu uczestnictwa przez, prze, przez publikę w, w rozgrywkach, czyli ograniczyć jak gdyby te darmowe wejściówki, tak, maksymalnie. Żeby nie było tego, moim zdaniem, tego rozdawnictwa, bo zakładam, że jeżeli ja, czy, czy któryś tu z obecnych prezesów, czy, czy, czy właścicieli firm <clears throat> będzie miał ochotę iść i spędzić tam miło czas, no to też go będzie stać na wydanie tego ile tam dwudziestu czy, czy, czy pięćdziesięciu złotych, bo nawet nie wiem, jaki tam jest koszt tej wejściówki, żeby po prostu maksymalnie ograniczyć te karty tam super vipowskie, vipowskie, et cetera, et cetera. Także no nasza hala szczególnie duża nie jest, a chętnych naprawdę z wypowiedzi y, mieszkańców y, jest, jest dużo, którzy nie mogą skorzystać, no bo jest tyle a, a, a miejsc, a nie więcej. Więc y, to tak na marginesie, więc jak gdyby jakieś tam wpływy z tego tytułu też będą, tak? Jeżeli ograniczymy te darmowe, te darmowe wejściówki, a my prywatnie zakładam, aż tak bardzo nie zbiedniejemy, jeżeli wykupimy ten bilet na mecz. To też będzie tak jak gdyby miło postrzegane, <clears throat> zakładam, przez, przez innych uczestników tego jak gdyby tematu. I to tyle, więc ja jeszcze raz podkreślam, że my w temat zamierzamy wejść, tylko czekamy na informację, jeżeli dojdzie do, do skutku, no to, to jeśli chodzi o, o przewozy, transport, to temat jest dla drużyny zagwarantowany. Dziękuję.
A oto co prezes Siatkarza powiedział na temat zobowiązań za sezon dwa tysiące dziesięć dwa tysiące jedenaście.
Znaczy całość kwot, ja powiem tak, że całość dzisiaj zaległości ze stowarzyszenia, jak i ze spółki akcyjnej, dlatego że to działało, te ciała na, na przemian działały, dlatego że spółka akcyjna dopiero powstała trzeciego, trzydziestego pierwszego grudnia i pewny ciężar funkcjonowania Plus Ligi musiało wziąć na siebie stowarzyszenie. To ja powiem tak, od strony zobowiązań to jest, to są, to jest kwota w granicach miliona złotych, a w przychodów, które, tych, tych przychodów, które będą jeszcze na pewno wejdą do, tak te kwoty wejdą do klubu poprzez ligę, poprzez akcje, to jest w granicach sześciuset tysięcy złotych, także cały czas mamy problem z jedną kwotą, czterysta tysięcy złotych. I to jest ta kwota, która od początku gdzieś, mówię, no nie, nie zazębiała się w pracy przy zakładaniu budżetu z tamtego roku. Pewne deklaracje padły i te pieniądze po prostu były wliczone w kwotę do budżetu działalności klubu. No i tych pieniędzy po prostu dzisiaj nie mamy i te pieniądze, te pieniądze są po prostu, nie będą, o te pieniądze chodzi cały czas. To jest największym naszym problemem. To jest problem czterystu tysięcy złotych.
W ogóle dzisiaj źle czuję.
Ciekawymi spostrzeżeniami podzielił się w kolejnej wypowiedzi prezes Wieluńskiej Mleczarni.
A czuję się dlatego źle, że przepraszam bardzo, na ostatnim spotkaniu, nazwijmy, że prawie że wszystkie krzesełka były zajęte. Dzisiaj nas jest tylu, ile nas jest, prawda? No więc yy, można sobie odpowiedzieć tak, że ci, co nie przyszli, to chcą, żeby ta siatka w Wieluniu była, czy, czy oni nie chcą. Więc dlatego, yy, no ale, no, no przepraszam bardzo, no, yy, swoją obecnością yy, tak to zamanifestowali, jak zamanifestowali.
Chcą. Ci, co byli na ostatnim spotkaniu,
To jest jedno pytanie. No i drugie pytanie, yy, znaczy pytań to jest bardzo dużo, ale jest Rada Nadzorcza, yy, uważam, że, że tam panów rozliczą, rozliczycie, spotkacie się, zastanowicie się nad tym, jak rozwiązać. Tylko ja sobie yy, tak się składa, że w tym gronie, co tutaj siedzimy, to wiemy, co to znaczy płynność finansowa. No i, i jak ja powiedziałem w pierwszej części swojego wystąpienia, nie bardzo rozumiem, jak można funkcjonować, jeżeli tej płynności finansowej nie będzie. No i teraz dwa następne pytania i naprawdę już, proszę Państwa, bo yy, kończę.
Kiedy rozpoczynają się rozgrywki? Konkretnie, kiedy musicie, musi, musi siatkarz wyjść na boisko? No i drugie pytanie, kolejne pytanie, co się stanie, jeżeli nie wyjdzie na boisko?
Rozgrywki tegoroczne przymierzane są, dlatego że nie ma jeszcze oficjalnego komunikatu, kiedy się te rozgrywki zaczynają, ale mają się zacząć koło piętnastego października. Wiadomo, że musi być to sześciotygodniowy cykl przygotowawczy przed, przed wyjściem na boisko, no to jest to okres maksymalnie wydłużony do, do końca sierpnia, kiedy ta drużyna musi być zbudowana, ale myślę, że koniec sierpnia będzie to terminem trochę zbyt późnym. A co się stanie, jak nie wyjdzie? No, szczerze powiedziawszy, nie brałem tego pod uwagę, że taka rzecz się stanie i zbyt zorientowany, nie, na pewno są to jakieś kary, kary do, do Polskiego Związku Piłki Siatkowej, ale przed, przed rozpoczęciem rozgrywek myślę, że nie są to, to kary, które są już dzisiaj zobligowane, bo gorzej jakby zawodnicy nie wyszli w ciągu sezonu na, na, na mecz, to wtedy jesteśmy tam karani dosyć poważnymi kwotami, dlatego że sezon się już rozpoczął, kalendarz jest już poukładany i, i wszystko trzeba na nowo robić w drugą stronę.
Kolejne pytanie z sali dotyczyło procedur pierwszoligowych.
Będą licencje wydawane na grę i uczestnictwo w pierwszej lidze. Są tam o, zapisy, to też, żeby wszyscy byli świadomi, dotyczące zobowiązań. Nie mogą być większe jak trzymiesięczne zobowiązania do tyłu. Także tą licencję uzyskać będziemy musieli. No na pewno jeśli chodzi o obiekt i o całą tą infrastrukturę, która jest, to, to spełnia w stu procentach wymagania tej pierwszej ligi. Zresztą graliśmy już w tej lidze i wiemy, jak to wygląda.
Dziennikarze dopytywali też, czy siatkarze wystąpili w sprawie zaległości na drogę sądową.
Nie są do końca zrealizowane. Rozpoczynamy teraz, nawet oddzielając.
Nie mam takiego żadnego sygnału o tym, że takie coś się stało, dlatego że, tak jak żeśmy mówili na początku, cały czas jesteśmy w kontakcie z zawodnikami i, i, i próbujemy ten temat zamknąć. No, szczerze powiedziawszy, ja myślę, że i zawodnicy, tak jak my, jesteśmy świadomi tego, że no, jakąś tam wojenką y, się, no, tego się no, nie, nie da się wyprostować, tak? No, to jest tak, że klub jest winny, ale jak klub nie będzie miał tych środków, to, to co, co z tego, że będzie wyrok sądowy? Tak, tak zawodnicy też wiedzą i tak to rozumieją.
Takich klubów jak my w Polsce jest bardzo dużo. Jeśli chodzi o pierwszą ligę zeszłoroczną, to dziewięćdziesiąt procent klubów miało problemy i ma problemy z rozliczaniem środków finansowych i to jest to, co chciałem, jeżeli by pan prezes Bartela potrzebował konkretnych informacji, opowiadać, ale już, ale już nie na szerokim forum, jak to działa. Nie jest to może do końca idealny schemat, ale tak to działa po prostu. No jeżeli terminy płatności są przesuwane, to trzeba negocjować, to trzeba rozmawiać i, i to jest też jednocześnie odpowiedź na to pytanie. My nie jesteśmy klubem, który ma przeogromne zaległości i problemy. Nasze problemy to są tylko i wyłącznie nieterminowe wpływy do kasy, ale nie braki tych wpływów. No, ten rok jest znaczącym, ze znaczącym problemem, bo, bo kwota jest dość spora. Ale kiedy te pieniądze wpłyną do kasy klubu, to tutaj nie ma żadnych zdefraudowanych pieniędzy, straconych pieniędzy, źle wydanych pieniędzy, źle nimi zarządzanie, złe nimi zarządzanie, ponieważ gdyby się przyjrzeć dokładnie kosztom i wydatkom na pewne elementy, to, to tu nie ma błędów. Tak przynajmniej jest moja ocena. No, można dywagować, czy dany zawodnik spełnił oczekiwania i czy był wart tych środków. To jest inna historia. Uważam, że nie mamy z tym problemu i chętnie do nas zawodnicy przychodzą. Menadżerowie, którzy proponują nam, a jest tego bardzo dużo, proponują nam zawodników do gry w pierwszej B, robią to z pełną świadomością i z tym, że no, no, no nie jesteśmy klubem niewypłacalnym i klubem, który od razu wchodzi w temat, że będzie stwarzał sobie z tym problem, czy, czy komuś problem. Także tak to wygląda.
Nieformalną konferencję zakończył gospodarz spotkania.
Może tak? Drodzy Państwo, w mojej ocenie jest sytuacja następująca, zresztą jakby kanwa tych wszystkich wypowiedzi wnioskuje jedno. Wola tego, żeby pierwsza liga w Wieluniu nadal była, jest, jeżeli chodzi o wypłacalność któregokolwiek z podmiotów, nawet jeżeli zaległości są, to, to nie są podmioty, które nie mają płynności finansowej. Jeżeli chodzi, dzisiaj mieliśmy się spotkać z waż-, najważniejszą informacją. Z jakimi kwotami poszczególni odpowiedzialni przedsiębiorcy, samorządy wchodzą konkretnie i czy chcą dalej funkcjonować. Informacje padły, przynajmniej od tych, którzy tutaj są, i potwierdzenia, a nie mamy prawa nie wierzyć prezesom, że nie odbyli stosownych spotkań i nie przeliczyli, że kwota pięćset tysięcy z tych osiemset pięćdziesiąt, które była na dzisiaj, można powiedzieć, jest zadeklarowana. Dalsze jakby rozmowy, tak jak tu było zaproponowane, uważam, że są konieczne, bo i prezes Bartela, i pan poseł, i myślę większość z nas tak uważa, że musimy doprowadzić do tego, żeby pierwsza liga w Wieluniu miała miejsce. Natomiast ja ze swojej strony zawsze też podzielam taką uwagę, że jak prowadzi się firmę, to również krótkoobrotowe, terminowe kredyty istnieją.
Dzisiaj jest sytuacja, że nie jest w przedstawionej informacji sytuacja nadzwyczajnie jakaś tragiczna, żeby nie dojść do konsensusu. Uważam, że następne spotkanie, drodzy prezesi, spotkania bezpośrednie i domykamy temat. I mam nadzieję, że jak sfinalizujemy wszystkie e, informacje i deklaracje pisemnie, określimy, że budżet mamy domknięty, to wzorem dobrym, to wtedy informacje Państwu, wszystkim mediom sprzedamy.
Jak widać od podobnego spotkania, które odbyło się na początku lipca, sprawa nie posunęła się nawet pół kroku do przodu. Nadal nie wiemy bowiem, czy zespół siatkarza przystąpi w październiku do rozgrywek pierwszej ligi. Dlatego kibicom pozostaje z nadzieją oczekiwać kolejnego spotkania, które, miejmy nadzieję, że się odbędzie.